Proszę Państwa, wzrosły ceny kredytów, przy tym zmalała zdolność kredytowa, a przy okazji trzy miliony uchodźców z Ukrainy wygenerowały olbrzymi popyt na mieszkania na wynajem. Jak to wpłynęło na ceny i czy w ogóle możemy zapomnieć o własnym M, o M dwa czy M trzy, nie wspominając, to już pytanie do naszych gości. Z nami są ekonomista Paweł Majewicz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z nami także jest prawnik, ekspert rynku nieruchomości Konrad Płochocki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Konradzie, panie mecenasie, przed chwilą usłyszałem, zanim to weszliśmy na antenę, takie zdanie, które wręcz mnie zmroziło, że nie ma co wynajmować. To jest prawda?
To jest prawda. Liczba dostępnych mieszkań do wynajmu, czyli z tego, co możemy wybierać w dużych miastach, spadła nawet o siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent. Tych Ci rekordziści, osiemdziesięcioprocentowy spadek w stosunku do tego, z czego mogliśmy wybierać jeszcze te dwa miesiące temu, to Wrocław i Kraków to są dwa miasta, w których najbardziej wyssało tą ofertę najmu.
To naprawdę sporo.
Panie Pawle, ale jakie są prognozy? Bo też przed wejściem na antenę rozmawialiśmy o tym, że bardzo często uchodźcy biorą mieszkania na trzy sześć miesięcy. Co jest prognozowane za te trzy sześć miesięcy? Jaka sytuacja?
Trudno tak do końca jasno powiedzieć, natomiast w tej chwili mamy bardzo duży wzrost cen wynajmu. Trzeba ewentualnie zastanowić się nad innymi rozwiązaniami, które też są dostępne, bo dzisiaj rano przeglądałem ilość na przykład mieszkań w Warszawie na wynajem, tych takich do trzydziestu metrów, to są sto, sto dwie oferty w jednym z dużych portali, gdzie zazwyczaj jest osiemset.
Mm.
We Wrocławiu pięćdziesiąt dwa mieszkania. Natomiast no, warto zastanowić się nad innymi ewentualnie formami wynajmowania, jak na przykład co-living, czy mieszkania na abonament, czy też...
Co to znaczy co-living? Wytłumaczmy od, od pierwszej możliwości.
Okej, jeśli chodzi o co-living, czyli nazwa pochodzi od community, czyli wspólnota, i living, live, czyli, czyli mieszkać. Jest to taka forma wynajmu domu bądź mieszkania, zazwyczaj w bardzo dobrej lokalizacji, w śródmieścia, w śródmieściu, w centrum miasta, gdzie mamy swój pokój, mamy aneks kuchenny, mamy też niewielką łazienkę, ale też mamy części wspólne, na przykład salon, jeżeli to jest mieszkanie, jeżeli salon z tarasem, a jeżeli to jest dom, to również ogród jest częścią wspólną. I co jest zaletą wynajmu tego typu mieszkań czy domów? Przede wszystkim to, że wynajem w taki sposób jest o wiele tańszy, jak na przykład wynajem kawalerki. A też i mamy więcej zapewnionego miejsca. Natomiast musimy się liczyć z tym, że mamy też współlokatorów w tych częściach współdzielonych.
I tu mogą być plusy i minusy. Jak są mili i się z nimi dogadujemy, to dobrze jest mieć przyjaciela. Natomiast no, jak się nie dogadujemy, to tutaj rzeczywiście jest problem. Czy takie umowy na co-living są zawierane w związku z tym, że możemy się na przykład nie dogadać z kimś, z kim mieszkamy na krótszy termin?
Tak, jak najbardziej. Tutaj też wynajmujący dużo decyduje o tym, duży wpływ ma na to, na jaki okres takie umowy są Na jaki okres taką umowę zawrzeć. Zazwyczaj jest to okres dwunastomiesięczny, ale zdarzają się też okresy trzy albo sześciomiesięczne.
A
Szczególnie jest to bardzo popularne w dużych miastach i bardzo sprawdziło się też w wielu metropoliach w Europie Zachodniej, w Barcelonie, w, no, w Londynie czy w Stanach Zjednoczonych, w Nowym Jorku, w San Francisco. I ten model dopiero w Polski, ale w, szczególnie w tym okresie bardzo dobrze się przyjmuje.
Panie mecenasie, możemy ubiegać się o zapis w umowie, że w przypadku zmiany współlokatora możemy rozwiązać umowę?
Najczęściej nie ma wprost takiego zapisu, ale rzeczywiście są opcje wyjścia, czyli z góry na początek można wejść, ta umowa jest krótsza, czyli właśnie najczęściej do dwunastu miesięcy, a czasami zdarzają się krótsze, więc to jest dla nas czas, żeby zdecydować, ok, to jest fajne towarzystwo, w którym ja chcę mieszkać, dobrze mi się mieszka w tym domu z tymi ludźmi, ale też również w tym budynku, prawda, bo bardzo dużo tych dodatkowych elementów jest w takim co-livingu, czyli właśnie czasami pojawiają się wspólny ogród, jakieś wspólne miejsce zabaw, jeżeli to jest Jeszcze w Polsce tego nie mamy, ale na zachodzie to są często co-livingi już takie celowane, czy na przykład dla młodych osób pracujących, a może dla młodych rodzin.
Mhm.
Tam, gdzie są dla młodych rodzin, to mamy oprócz, e, mamy oprócz ogrodu, mamy plac zabaw, mamy salę dla dzieci.
I psów, i kotów?
Możemy mieć oczywiście co-livingi, które są dla tych ze zwierzętami, albo dla tych, którzy mówią, nie chcemy. Tylko to jest jeszcze w Polsce prawie że nieobecne. Mamy na razie, mówimy o dziesiątkach mieszkań w co-livingu, niż o setkach, tysiącach czy, czy setkach tysięcy, a łączny rynek najmu w Polsce to jest jeden milion dwieście tysięcy mieszkań. Także żebyśmy byli świadomi tego, że to jest na razie kropla w morzu potrzeb.
Przysłuchuję się temu, o czym rozmawiamy i mam taki niepokój, że w momencie, kiedy jest tak ogromny popyt na mieszkania do wynajęcia, pojawia się gro osób, mam na myśli oczywiście właścicieli mieszkań, które można nająć, którzy zacierają już ręce, windując ceny. Czy faktycznie te ceny szaleją teraz i, i, i kwoty za miesięczny najem mieszkania są wręcz niebotyczne?
Bardzo wzrosły kwoty, jeśli chodzi o wynajem. Praktycznie tak jak powiedzieliśmy, nie ma nic do wynajęcia. Natomiast najbardziej ceny wzrosły, średnie ceny wynajmu wzrosły we Wrocławiu o trzydzieści trzy, o trzydzieści trzy procent i w porównaniu od momentu rozpoczęcia wojny, tak, bo rok do roku o siedemnaście procent.
I w Krakowie też wspominaliśmy. Mhm.
Tak, w Krakowie o dwadzieścia sześć procent wzrosły ceny od momentu wybuchu wojny, natomiast rok do roku był to wzrost o osiem procent. Na, natomiast na największym rynku wynajmu mieszkań, czyli tutaj w Warszawie, mieliśmy od początku wojny wzrosty cen średnie, wzrosty cen o piętnaście procent i również w porównaniu do rok do roku było to osiem procent. Także ta dynamika jest ogromna.
Ogromna. Panowie, tak jeszcze na sam koniec, w, w dwóch słowach, czym jest mieszkanie na abonament?
To jest mieszkanie, które oferuje nam firma.
To są fundusze mieszkań na wynajem, które kupują cały budynek i one oferują dodatkowy serwis, czyli wynajmujemy tam nie w co-livingu, nie akademik, tak? Czyli nie sam pokój.
Trochę taki hotel.
Bardziej mówimy o samodzielnym mieszkaniu, tylko dodatkowo mamy administratora, który przyjdzie nam, przykręci kran, wymieni jakiś element, jeżeli coś tam się zepsuje elektrycznie. Mamy dodatkowe elementy, na przykład jak jogę na, na wspólnym patio, możemy zadzwonić i poprosić o pomoc, jeżeli jesteśmy cudzoziemcem. O...
Czyli wynajem premium. Tutaj nie ma mowy o oszczędności.
Mówimy o oszczędnościach.
Tak?
Najczęściej te mieszkania to są te fundusze mieszkań na wynajem.
Właśnie miałem pytać, co się bardziej opłaca.
Bardzo często w mediach są hasła, cały blok kupił fundusz, zła informacja. Tak naprawdę raptem w całym kraju mamy siedem i pół tysiąca mieszkań, które takie fundusze wynajmują.
Hmm.
Także to też jest malutki, malutki udział. On rośnie i dobrze, bo najczęściej te mieszkania są rzeczywiście tańsze niż u konkurencji, czyli niż u prywatnego, indywidualnie wynajmującego.
O,
I przez to, że te fundusze operują w pewnej masie, prawda? Czyli mają wystandaryzowany fit out tego mieszkania, czyli jak ono wygląda, to jest ten sam, ta sama kanapa, ta sama łazienka, to akceptujemy, ale dzięki temu możemy po prostu trochę taniej w stosunku do standardu wynająć sobie to mieszkanie.
to świetne. Byłam przekonana, że to jednak premium i droższa usługa.
Problem jest to, że niestety praktycznie wszystkie mieszkania, które są w Polsce w tym standardzie, czy, czy, czy w tym systemie, mhm. są w tej chwili wynajęte, więc powinniśmy liczyć na to, że ich będzie więcej. I co ciekawe, w Berlinie, gdzie jest bardzo dużo takich mieszkań, choć często słyszeliśmy, że Berlińczycy są przeciwni tym funduszom mieszkań na wynajem, to okazuje się, że jest taniej.
Tak, jest taniej.
Przeciętnie w Berlinie nadal, dzięki funduszom między innymi, można wynająć mieszkanie taniej niż w Warszawie, Wrocławiu czy Gdańsku, chociaż Berlińczyk zarabia dużo więcej niż Polak.
Tam poza tym jest trochę... No właśnie, w ogóle jest trochę inna kultura, ponieważ większość Niemców mieszka przez całe życie na przykład w mieszkaniach komunalnych albo w mieszkaniach na, na wynajem. Bardzo dziękujemy za te interesujące rady, za tę interesującą rozmowę i trochę